Zostaw lajka w ciągu następnych 5 sekund, bo już nigdy nie wygrasz w Fortnite. No scam, bo to przecież tylko od tego lajka zależy. Hej, cześć, siemanko biki, z tej strony Rogalik, a dzisiaj mam dla was garść przecieków, która nastąpi w sezonie 10 Fortnite Battle Royale już niedługo. Widzicie tego śmiejącego się dżentelmena? Może być wasz, bo rozdaję dzisiaj 5 starter packów. A jedyne, co należy zrobić, to po prostu strzelić łapeczkę w górę, komentarz pod tym filmem oraz subskrypcję z dzwoneczkiem po to, aby wygrać właśnie takiego starter packa. Jeżeli już go macie, to oczywiście dostaniecie na swoje konto 1000 fałdolców, a ja bez zbędnego przedłużenia zapraszam was do oglądania. Pierwszą rzeczą, która zostanie dodana do gry Fortnite Battle Royale, jest coś, co jest nam potrzebne jak Fortnite na telefonie komórkowym Nokia 3310 albo jak wrzody babci Stasi po świętach.
Say what?
Ale będzie dodana prawdopodobnie nowa rakietnica, która będzie tylko dedykowana pod Tilted Town. Tak, dobrze usłyszeliście, rakietnica dedykowana tylko pod Tilted Town. Będzie mogła ona wystrzelić 6 rakiet naraz. Uwaga, nie będzie wymagała żadnej amunicji do strzelania, natomiast będzie bardzo dosyć słaby damage zadawała. Natomiast nie będzie prawdopodobnie wymagała żadnej amunicji do strzelania, która to po prostu będzie ładowała się po wystrzeleniu 6 strzałów. Rakiety będą podobne do tych od Bruta, natomiast nie będą one zadawały tyle damage'u, co spowoduje, że rakietnica będzie po prostu przedmiotem dla bambików, którzy spadają sobie na Tilted Town i chcą sobie porobić kilka łatwych fragów. Wyobraźcie sobie, kiedy rakietnica pojawi się na Tilted, a my absolutnie nie będziemy mogli budować. Także myślę, że możemy się szykować na to, że na Tilted Town nie będzie można latać ze względu na rakietnicę. Uwaga, jest jedno zastrzeżenie, będzie można jej użyć tylko tam. Co spowoduje, że kilku bambików będzie za nią tęsknić w normalnym Battle Royale. Kolejne update'y sezonu 10 Fortnite Battle Royale przyniosą nam również kolejne ciekawe skiny, które to pojawią się w grze już prawdopodobnie w następnym update'cie. Pierwszy z nich widzicie teraz na ekranie, jest to skin Shifu, czyli skin mistrza ninja, który wygląda dosłownie w ten sposób. Jest on trochę inny niż ten mistrz Shifu z Kung Fu Pandy, zawsze myślałem, że Shifu wygląda tak, natomiast jeżeli chcielibyśmy kilka zwierząt, to nie zawiedziemy się na Epic Games ze względu na to, że Fox, czyli lis, zostanie dodany do gry, który ma na imię oczywiście Fenix. Widzicie go w tym momencie na ekranie. Tak on będzie wyglądał i wydaje mi się, że jest to dosyć ciekawa opcja, bo te skiny naprawdę bardzo mi się podobają. Ciekawe, ile będą kosztować, możecie obstawiać w komentarzu. Dajcie znać, co o nich myślicie. Jakiś czas temu dowiedzieliśmy się, że Junk Rift zostanie dodany do Fortnite w następnym update'cie. Wiemy już, co będzie robił ze względu na pliki gry, które pojawiły się tam dosyć niedawno. Pliki gry zwiastują nam właśnie to, co widzicie w tym momencie na ekranie. Ten Rift będzie mógł nam przenieść na mapę Battle Royale takie rzeczy jak kotwicę, samochód, dinozaura czy też portal, co jest dosyć ciekawą rzeczą. Pewnie każda z rzeczy, która będzie wypadać z tego rifta, będzie pełniła inną funkcję na mapie, co spowoduje, że będzie to dodatkowy faktor RNG w grze. Te przedmioty będą zadawały prawdopodobnie inną ilość obrażeń w grze, co spowoduje, że dodatkowy losowy przedmiot będzie dodany do gry i wydaje mi się, że jest to dosyć ciekawa opcja, urozmaicająca grę dla casualowych graczy. Natomiast proplayerzy pewnie będą narzekać, bo jest to kolejna rzecz, która to po prostu zależy od losowości, więc najprawdopodobniej nie będzie ten przedmiot grany na turniejach i profesjonalnych scrimach. Wydaje mi się, że przedmiot jest całkiem ciekawy, a wy ocencie oczywiście w komentarzu.
Darmowe przedmioty w Fortnite dla każdego. To coś, po co na pewno przyszedłeś na ten film i kliknąłeś w tą miniaturkę. Natomiast nie jest to scam. Oczywiście Epic Games na swoim Twitterze udostępniło wpis, w którym to wypowiedziało się właśnie tak. Czy jesteś znudzony kupowaniem V-Bucksów? Spokojnie, już nad tym pracujemy. Prawdopodobnie zostanie dodany do gry przedmiot, który będziemy mogli po prostu wylosować w gierce. Będzie to token, podobny wyglądowo do karty respawnu, który to będziemy mogli uzyskać poprzez wykonywanie zadań. Token ten będzie uprawniał nas do zakupu skina ze sklepu jakiegokolwiek tylko chcemy. Do zakupu karnetu bojowego czy też pakietu, który to po prostu będzie akurat w tej chwili w grze. Token ten będziemy mogli wykorzystać na dosłownie wszystko ze sklepu, na skina, który kosztuje 800 fałdolców, albo na skina, który kosztuje 2000 fałdolców. Jednak nie tak szybko. Prawdopodobnie zanim uzyskamy token, który będziemy mogli wykorzystać, będziemy musieli wykonać niesamowicie trudne zadania, które będą na pewno zajmować nam niesamowitą ilość czasu. Epic Games cały czas dąży do tego, abyśmy grali w grę więcej i dłużej i dlatego te zadania będą na naprawdę maksymalnym poziomie trudności. Prawdopodobnie będą one dostępne tylko dla graczy, którzy mają naprawdę niesamowitego skilla i są w stanie robić gry, które to po prostu będą w stanie pozwolić im na wykonanie tych wyzwań, co jest dosyć ciekawą opcją. Natomiast fajnie, że Epic Games idzie w tą stronę ze względu na to, że cały czas musimy te V-Bucksy kupować, a jeżeli jesteśmy dobrzy w grę i po prostu chcemy wykonywać zadania, gramy w nią codziennie bardzo długo, nie jesteśmy w stanie nic od Epic Games dostać. No to mamy. Wydaje mi się, że jest to naprawdę bardzo fajny item, który w mojej ocenie na pewno bardzo dobrze przyjmie się w Fortnite Battle Royale. A wy dajcie znać w komentarzu. Jak wiecie, ostatnio do sklepu powróciły skiny pomidorka i burgerka w Fortnite Battle Royale. Natomiast nie tylko to wróciło związane właśnie z tą wojną pomidorek versus burger. Wrócił też oczywiście most do plików gry, który znajdował się na daleko Tomato Town. Czyżby miałoby się nam zapowiadać to, że po prostu Tomato Town wróci do łask w Battle Royale i będziemy mogli odwiedzić naszą starą, ukochaną miejscówkę? Myślę, że tak. Wiele rzeczy pojawia się przy Tomato Town i wiele rzeczy naprawdę może zaskoczyć, jeżeli chodzi o sezon 10 w Fortnite Battle Royale. Prawdopodobnie Tomato Town wróci do gry ze względu na wiele plików, które na to wskazują. Sami możecie je w tym momencie zobaczyć na ekranie. Wydaje mi się, że jest to dosyć ciekawa opcja, wy ocencie to w komentarzu, a ja przechodzę sobie po prostu dalej. Tutaj możecie znaleźć natomiast wszystkie wizualne zmiany, które są już w plikach gry, ale jeszcze nie wyszły, więc prawdopodobnie możecie się ich spodziewać w następnym update'cie. Dajcie znać, co o tym sądzicie, bo według mnie skiny są naprawdę przednie. Kojarzycie może Marshmello? No pewnie, że tak, bo jest on jedynym DJ-em, którego skin został dodany do Fortnite. Natomiast tym razem jest inaczej. Major Lazer, czyli jeden z amerykańskich właśnie DJ, został dodany do Fortnite Battle Royale i prawdopodobnie będzie występował w formie bundla, czyli będzie dostępny właśnie z kill-offem, lotnią i wszystkim, co tylko możemy do niego dostać. Major Lazer pojawi się w Fortnite i jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że wielu z Was będzie chciało zobaczyć nowy koncert Majora Lazera właśnie w samej grze. Nie ukrywajmy, Epic Games na evencie z Marshmello zarobiło naprawdę sporo pieniędzy i wielu graczy na pewno dla tego eventu bardzo często włączało Fortnite.
Jest to jeden z największych eventów, jaki został przeprowadzony i największa liczba graczy Fortnite była w tym momencie zalogowana. Epic Games idzie w tą stronę i wydaje mi się, że po raz kolejny chcą zrobić zamach na nasze portfele i udostępnić doskonałego skina Majora Lazera, który to po prostu jest naprawdę oszałamiający i niesamowity. Moim zdaniem taniec do niego jest delikatnie sztywny, no ale cóż możemy z tym poradzić. Kolejnym wyciekiem jest to, że boisko, które znamy doskonale z innych sezonów Battle Royale, będzie zastąpione niestety całkowitym zniszczonym boiskiem. Co ciekawe, jedna bramka pozostanie właśnie na tym boisku, a tutaj widzicie screeny, jak to boisko będzie wyglądać po właśnie zniszczeniu przez meteoryty. Jeżeli chodzi o to boisko, wydaje mi się, że jest to jedna z klasycznych pozycji, na które gracze po prostu często sobie latali i prawdopodobnie będą ubolewać nad tym. Co prawda nie jak na Dusty Depot, ale troszeczkę myślę, że będą nad tym ubolewać. Boisko zostanie całkowicie zniszczone, a jedna bramka właśnie na tym boisku zostanie ze względu na to, że z wyciekniętych wyzwań wiemy również, że będzie trzeba strzelić bramkę na właśnie tym stadionie, więc wydaje mi się, że jest to dosyć ciekawa sprawa, a wy dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Ja sobie już kończę dzisiejszy materiał. Pamiętajcie o konkursie na samym początku na starter paki, wpadajcie na moje socjale. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Piąteczka, no i cześć!